Dzień dobry, proszę Państwa, i tak witam, jak to się mówi, z tej strony Wash and Go, tutaj. Także pozdrawiam Państwa tutaj. Teraz e, letkie warunki domowe są tutaj i na dzień dzisiejszy, bo mamusia wielkie pieniążki posiała tutaj i teraz szuka. No, nie myślcie Państwo, że to jest taki mm, przeciętnie warunki, jak to się mówi, domowe tutaj. To tylko tyle, że zakłopotanie to yy, przeciętnie to nie jest wiek dwanaście lat albo piętnaście. Jednak osiemdziesiąt parę lat na karku. Ale dlatego bez pamięci już i bez niczego. No, się mówi trudno. Żyje się dalej tutaj, no ale to nie jest problem. Głupota się nie rodzi w nas, tylko w was, jak to się mówi, ludzie przeciętnie szczęścia szukają i, <clears throat> i potem znajdują. Ale to jest wszystko wszystkim.
Nowość z poczekalni na liście Hop Band Sky, jego przyjaciel Avicii dokończył mu właśnie ten numer Forever Yours.
Także
Czeka na waszą w L S K.
szczęścia, zdrowia, pomyślności życzę tym, którzy mnie w miarę mają zamiar oglądać na dzień dzisiejszy albo na jutrzejszy tutaj.
W showbiznesie Backstreet Boys, pamiętacie jeszcze dziewczyny? Ekipa zapowiedziała przedłużenie swojej trasy koncertowej. Początkowo przedłużą występy w Ameryce Północnej, ale kto wie, może wrócą jeszcze na występy do Europy. W Polsce pewnie też spełniliby nie jeden hit.
Także pozdrawiam, jak to się mówi, miłej nocy, bo jest już pół do jedenastej
Billie Eilish zapowiedziała tak już trochę, jak może brzmieć piosenka nowego Jamesa Bonda. To będzie najprawdopodobniej ballada.
tutaj.
No i Eurowizja dwa tysiące dwadzieścia.
A jak ten, to jutro będę lajty nagrywał dalsze tutaj na temat bezdomnych,
Wiadomo, w Polsce trwają eliminacje, to będzie szansa na sukces. Zespół kto poprowadzi Eurowizję w tym roku? Poprowadzi Nikki Tutorials, która jest youtuberką z Holandii.
bo yy,
Swoją drogą, niektórzy youtuberzy to mają bardzo ciekawe pseudonimy, chyba jak to przetłumaczyć.
ten układ chcę uderzyć, nie? Dla
Nikki Tutorials to taka Niki Trutki, Riki Tiki.
przeciętnie dla Krzysztofa K.
Teraz Nie bój się, ale fajnie śpiewa.
zrobić yy, przeciętnie, no nie powiem, że krzywdę, ani jaki ciort tutaj, bo on dla mnie krzywdę robi, tutaj, tylko że nie tak się robi.
Colorado.
Bo jeżeli ja mu pomagałem do tej pory, to on powinien trochę docenić tej mojej pracy. Ale on patrzy, że mojej pracy nie docenia.
To, co że pracowałem, jak to się mówi, przez te lajty robiłem e, na temat rąbanka, drzewka tutaj, to za dużo on zabogacił się tu ten,
Chodź, chodź, chodź.
ale jak to się mówi,
Gdzie on?
no nie powiem, że, że zaginął on w akcji. Niech jemu szczęście będzie, zdrowie i do tego, a niech temu Meksykanom pomoże, a tym,
Trzeba Zapomnę wziąć.
Niech siedzi.
tym bardziej jak przyjedzie
On się zamyka?
Tak.
jeszcze z ten.
Nie zamyka się. Nie zamyka, nie.
Jeżeli major przyjedzie, to niech mu też pomoże. Także Państwu dziękuję na razie.
W rękawicy wsadź.
Bogato nie będę żył, jak to się mówi, bo naszyna rozmawiał.
Będzie najlepiej.
Ile chcecie Państwo tutaj? Jutro porozmawiamy i tutaj i bo będę rozmawiał ze wszystkimi ludźmi, którzy są bezdomni.
Picie stoi, wiesz. Ale siadaj, siadaj. Siadaj. Potem wysmaruję ciebie tam.